Dzień dobry, Night City. 30 zgonów to wynik wczorajszej loterii ciał.
Okej, halo, halo, witam. No to zaczynamy. Znaczy, powiem tak, 5% głównej fabuły już mam. Kilka. A może za chwilę już wejdę do gry, że muzyka znikła.
Night City, to znowu ja. Moim gościem jest porucznik Sara Krakowski, rzeczniczka NCPD. Kochanie, witam w programie.
Cześć, Ziggy. Dzięki za zaproszenie.
Mam nadzieję, że dotarłaś do nas bez problemu.
Okej, dajemy podgląd.
Nikt cię nie napadł i nie strzelał do ciebie po drodze.
Tak, mówię, mam 5% głównej fabuły zrobione. Kilka tam misji, że tak powiem, pobocznych. Postać na poziomie 12, reputacja na poziomie 19. No i tak sobie idziemy do końca. Teraz misja, chwila, trochę szeleszczenia będzie na małą przekąskę. Oczywiście. To zwykle nie chce się dać prosto otworzyć. Jeszcze sobie tylko zrobię porządek z rzeczami, żebym widział ewentualnie, czy z kimś gadam. Dobra. Wracamy. Spotykamy się z Takemurą.
Siadaj. Nie wyglądasz aż tak źle. W samochodzie myślałem, że nie wyjdziesz z tego żywy.
Dlaczego mi pomogłeś?
Potrzebowałem cię żywego. I nadal potrzebuję.
Dlaczego chciałeś się ze mną spotkać? Chodzi o biochip.
Jest uszkodzony i ponoć nie da się go odzyskać, nie zabijając się przy okazji. Niestety.
Wiktor ma za długi język.
Ale i złote ręce. Taki przyjaciel to prawdziwy skarb.
Czego ty właściwie ode mnie chcesz?
Na początek powiedz mi, gdzie znaleźć Evelyn Parker.
Do czego potrzebna ci Parker?
Sypia z Yorinobu Arasaką. I najwyraźniej dobrze wie, jak go podejść.
Sam chciałbym z nią porozmawiać. Obiecała mi pomóc pozbyć się biochipu.
Tak. Nie liczyłbym na to. Pewnie jest już daleko stąd.
Skąd wiesz, że uciekła z miasta?
Szukałem jej, ale bez skutku. Myślę, że celowo zatarła za sobą ślady. Mówisz, że Parker może pomóc ci pozbyć się relika. Pracuje dla którejś z korporacji?
Nie wiem. Barker dużo wiedziała na temat relika. Część tych informacji była poufna. Z jednej strony była nieodgadniona, z drugiej miała w sobie tę śliskość korposów. Sam wiesz jaką.
Ja też mam w sobie taką śliskość?
Ty wylądowałeś po stronie wyrzutków. Nie pamiętasz już?
Vi.
Przykro mi, że nie mogłem pomóc. Nie mam czasu do stracenia, więc...
Zaczekaj. Potrzebuję cię. Yorinobu Arasaka musi odpowiedzieć za ojcobójstwo.
Szukasz sprawiedliwości?
Dobra, Japeno, czekaj chwilę.
W tym mieście?
Chcę zemsty. Jest tu łatwiej
Może mi się uda. Nie wiem, szkoda, bo trochę Aha, nie, czekaj. A Japeno, na YouTubie też daję streama. Może tam będziesz mógł sobie zmienić rozdzielczość.
osiągalna. Są ludzie, którzy mogą pomóc mi wykończyć Yorinobu Arasakę. Ale muszę ich przekonać do moich racji.
I myślisz, że przekonają ich słowa złodzieja?
Może. Nie mam lepszych dowodów. Na dodatek nie znam tu nikogo i jestem ścigany.
Czekaj, nadal nie rozumiem. Mamy pójść do Arasaka Tower i powiedzieć wszystkim, że to Yorinobu zabił ojca?
Będziemy rozmawiać z rozsądnymi ludźmi na neutralnym gruncie. Są pewne procedury, które pozwolą ustalić, że mówisz prawdę.
Wykrywacz kłamstw? Nie ma opcji.
Tak. W takim razie pomyśl. Umierasz i nie wiesz, jak się uratować. Zabija cię chip wyprodukowany przez Arasakę. Tylko korporacja wie o nim wszystko. Twoje życie od tego zależy. Arasaka może ocalić cię równie łatwo jak zabić. Wystarczy tylko, że ludzie, których chcę przekonać, uznają cię za przyjaciela.
No, na YouTubie idzie wybierać.
Wi, nie marnujmy czasu.
Ludzie tacy jak Anders Hellman?
Skąd znasz to nazwisko?
Dobrze przygotowałem się do skoku. Wiem, że Hellman jest twórcą relika.
Jest tylko pionkiem. Ja miałem na myśli kogoś potężniejszego. Poza tym Anders Hellman uciekł z Arasaki.
こちらこそ。
Teraz, Hanako-sama, chciałbym, jeśli można, zacząć od...
Kurwa, wszędzie Arasaka.
Hej, chciałem tego posłuchać.
Nie piłuj mordy! Nikogo poza tobą nie interesuje ta korporacyjna kurwa.
Że co?
Słyszałeś?
Takemura, odpuść.
Przynajmniej jeden z was nie jest kretynem.
Dzięki za propozycję. Przemyślę ją i odezwę się do ciebie.
Potrzebuję czasu, żeby wszystko zaplanować, ale jeśli zgodzisz się mi pomóc, naprawdę możesz na tym skorzystać. Proszę tylko, żebyś nie uciekał z miasta.
Dlaczego miałbym uciekać? Muszę znaleźć kogoś, kto mi pomoże.
Kogoś innego niż specjaliści z Arasaki. Nie masz żadnych alternatyw.
Z naszej rozmowy wynika co innego. Anders Hellman. Znajdę go i przekonam, żeby mi pomógł. Nawet jeśli miałoby to oznaczać kolejną wojnę z Arasaką.
Hellman uciekł z Arasaki. Sam go szukałem przez kilka dni, ale jak to mówicie, przepadł jak kamień w wodę.
Sporo się dowiedziałeś przez te kilkanaście dni.
Na tym polega mój zawód. Wyławiać istotne informacje i być o krok przed innymi.
Na tym polegał twój zawód.
Polegał.
Ekstrakcja? Która korporacja go wyciągnęła?
Moim zdaniem działał sam. To skrupulatny człowiek. Potrafi zatrzeć za sobą ślady.
Nie wiesz, dokąd uciekł?
Nie wiem.
Dlaczego interesuje cię Hellman?
To on uprzedził Saburo Domo o planach syna. Znał dobrze ich obu i może być dla mnie cennym świadkiem.
Takie korporacyjne szczury głośno piszczą, gdy się je przyciśnie.
To prawda. Poświęciłem kilka dni na zebranie informacji i trafiłem do klubu Afterlife. Niestety. Odbiłem się od Rogue, królowej fikserów.
Pracowałeś dla Saburo i nie wiesz, jak rozmawiać z ludźmi na świeczniku?
Nie chciała mieć nic wspólnego z człowiekiem oskarżonym o śmierć Saburo Arasaki.
Rogue ma łeb na karku. Sporo wie. Może mogłaby jakoś pomóc z Hellmanem.
Jest też kosztowna i wybredna w doborze klientów. Vi, nie marnujmy czasu.
Może mi by się udało odnaleźć Evelyn Parker.
Jeśli nie pomogła ci dotąd, to nie pomoże ci w ogóle.
Nie wierzysz w honor między złodziejami?
Nie ma czegoś takiego. Wierzę w honor. Po prostu.
Yorinobu Arasaka z pewnością uśmiałby się po pachy.
Parker ci nie pomoże. Na twoim miejscu przygotowałbym zapasowy plan. Słuchaj, nie mogę dłużej zostać. Rób co chcesz. Szukaj Parker albo Hellmana. Ja muszę odezwać się do kilku znajomych i odebrać przysługi, które są mi winni. Zadzwonię, gdy ludzie, na których liczę, będą gotowi, by cię wysłuchać.
Do usłyszenia.
Jeśli jakimś cudem uda ci się dotrzeć do Hellmana, daj mi znać. Też chciałbym z nim porozmawiać.
Widzę, że niektóre rzeczy się nie zmieniają. Night City to ciągle syf i kluski z paśnika. Arasakowie wciąż są obłąkani, a świat nadal rozpada się, jak kiedyś. Ale przynajmniej Rogue ciągle żyje.
Kurwa, co jest z tobą nie tak? Najpierw próbujesz mnie zabić, a teraz udajesz, że nic się nie stało?
Wiesz, że nie musisz rozmawiać ze mną na głos?
Czego chcesz?
Przemyślałem to i zmieniłem zdanie. Już nie chcę cię zabić.
Odwal się ode mnie.
Dla mnie to też było ciężkie doświadczenie. Obudzić się w czyjejś głowie, dzielić cudze myśli i wspomnienia. Ochłonąłem już i stwierdziłem, że możemy sobie pomóc. Na początek załatwiając sprawę z Rogue. Widzisz, znam ją z dawnych czasów.
Jesteś duchem minionych świąt, cwaniaku. Twoi kumple albo gryzą piach, albo już dawno temu cię zapomnieli.
Mnie się nie da zapomnieć.
I co mam powiedzieć, Rogue? Że jej stary druh Johnny jest teraz guzem w moim mózgu?
Wiesz co? Rogue słyszała już głupsze rzeczy, gdy ciebie nie było jeszcze na świecie. Serio.
Wiem. Widziałem was we wspomnieniach.
Rogue zatańczy, jak jej zagram. Po prostu zaprowadź nas do Afterlife.
Nie ma żadnych nas.
Dobra, chwila, tylko zmienię coś.